Przykładem właśnie ta geometria różniczkowa, która wtedy w czasach Einsteina wydawała się taką matematyczną ciekawostką. Gdzieś tam matematycy rozważają, że czterowymiarowa przestrzeń może być zakrzywiona. No na co to komu? Przecież żyjemy w euklidesowym świecie. A tu się okazuje, że nie.
Dlatego się mówi, że matematyka jest królową wszystkich nauk?
No między innymi. Też mówi się, że to chyba Kant coś takiego powiedział, że w każdej nauce jest tyle prawdy, ile jest w niej matematyki. I coś w tym jest. Oczywiście bym tutaj też tak nie absolutyzował. Tutaj wiadomo, że jako matematyk to muszę tak mówić, <laughs> ale no jest coś głęboko matematycznego w świecie, właśnie ta niepojęta skuteczność, o której wcześniej mówiliśmy, która nie przestaje mnie tutaj zadziwiać, że coś...
Że masz jakieś obliczenie, jakieś równanie i że można to zaaplikować do rzeczywistego świata i że to się sprawdza z taką dokładnością.
Tak, i że równania bardzo często bywają właśnie dużo mądrzejsze niż ich twórcy. Że w tych równaniach siedzi więcej niż w nich początkowo umieściliśmy i wręcz wychodzą czasem z nich rzeczy, z którymi się początkowo nie zgadzamy, bo nie tak miało być.
Czyli to o tym, ile w stanie był wykorzystać mózgu Einstein, to myślę, że to jest jakaś mrzonka?
Wydaje mi się, znaczy znowu, nie znam się na mózgu, ale gdzieś tam czytałem, że to, że wykorzystujemy na przykład 10% tylko mózgu, no to jest mit, to jest jakaś to jest
Mhm. Też tak.